Dobra, idziemy. Jak to świeci tym ultrafioletem, wiesz? Dobra, pan co, pogadamy jak przyjdziemy z drugiej strony. Dobra, proszę bardzo. Dobra, cały czas nagrywam. Cały czas nagrywam. Cześć.
Dzisiaj mamy jakiś opuszczony domek.
Dziś zwiedzamy opuszczone gospodarstwo. Wow.
Kurwa.
<laughs> Co tu jest? Ale ty się przestraszyłem, powiem ci.
O. Ja pierdolę.
Na samo dzień dobry. Zobacz, co my tu mamy. Na samo dzień dobry.
No nieźle.
Co tu?
Jezus Maria.
Co tu? Ja. Ja pierdolę. Dobra.
Nie wiedziałaś co to.
Dobra.
No ty, no my ostatnio chodziliśmy.
Słuchajcie, kierujemy się tak. O, kierujemy się w lewo czy w prawo? W lewo, dobra.
W lewo chyba.
Ty to do zawału wszystkich doprowadzisz.
Szafki. Jakiś obraz stary.
Jakiś obraz.
Nie. To nie ja, to ten pan.
No, bardzo starodawny już, nie?
No.
Zobaczymy, czy jest, jest z drugiej strony jakaś data. Weź obróć. Czekaj, coś tu jest.
Pier, Bugiel, Lewyk.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok, widzisz?
pięćdziesiąty szósty, no.
pięćdziesiąty szósty, no. Sporo. Tak, ale wszystko to jest poprzewracane, widzisz? Zobacz, szafki, nie szafki.
No, ja miałam też takie drzwi.
Dobra, idziemy dalej, nie?
Wow.
No,
Co to za dyma?
Jak zawsze. Jak zawsze. Krzyż.
No to wszyscy mają.
Ale widzisz, to jest chyba ten taki Jezusek, co jak go naświetlisz, to on się świeci w ciemności, widzisz?
no krzyż to chyba... Czekaj.
Nie jestem pewny, ale może tak być.
LEDowy. Nie LEDowy, jak to się mówi, fosforyzujący.
O, tak,
O.
Ja, ale fajnie.
rzeczywiście. No. Patrz, jest.
No to czekaj, ja muszę wyłączyć tego światełko.
Dobra, wchodzimy tu, ale ładny bajzer ktoś zrobił, co?
Ty no.
Wszystko porozpieprzane. Szafki.
A wyglądało na lepsze, nie?
No. Tu masz jeszcze jeden portret, który tutaj zdjęcie zostało Jana Pawła drugiego.
Zaraz zobaczymy.
No ale sam dzień dobry to, to ładne przywitanie, co w tym domu mieliśmy.
No. Ktoś ten już tu był i...
Musiał, no zobacz, ale jaki burdel tutaj zrobił, nie?
A, to jest Jan Paweł drugi.
Tak. Dobra.
Ja pierdzielę.
No, trzeba uważać tutaj.
Nie, ewidentnie ktoś tutaj może czegoś szukał, wiesz? No to mi wygląda.
Jest kuchnia.
A kuchnia w miarę jakoś wygląda?
Nie mów dziewczynom, ale chyba widziałem mysz.
Te ja też, ja nie lubię myszani szczurów. <laughs>
Aha.
Zobacz. A, tu jest te wejście do przedpokoju.
To jest do przejścia do, do tego <laughs> naszego ziomka.
No, tutaj co my mamy? Następne są jakieś klucze. Ciekawe, czy tu piwnica jest, nie?
Zaraz się rozejrzymy.
Jak może być, to ale już będzie na pewno.
O, tu jest salon.
Czekaj. Czekaj, tu jakieś gazety są. Patrz, kalendarz z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Widzisz?
Polski kalendarz.
No.
Księżycowy.
dziewięćdziesiąty siódmy. Chyba kupę dotknąłem. Dobra. Rytm tygodniowy, kwarc księżyca. Jakieś to nie chcę pokazywać zbytnio. Wiesz, adresu, nie?
No ja zamarzę. Coś dokładnie.
Dobra. Przejdźmy tutaj do tego pomieszczenia.
Dobra.
A to chyba główny salon, nie?
O, pies już chyba...
No, już patrz, już, już rozebrany.
Tak, no salon. Pies już rozszarpany.
Już jest rozebrany.
Wszystko powyrzucane, gazety, wszystko na ziemi.
No. No to już nic. Nie, ewidentnie ktoś tutaj czegoś szukał, wiesz? Patrz, jeszcze te stare, widzisz? Nie, nie tapy, tylko malowali to kiedyś, nie?
Tak. No właśnie, malowane, no ale to...
No.
To się chyba takie specjalne wałki kupowało, no bo ja nie widzę innego tego.
Chyba tak, no. Nie. Pajęczyna. Wszystko rękoma dotykam, gołymi, no ale...
<laughs>
Dobra. Słuchaj, ten pokój, nie wiem, czy tutaj wyjdziemy do tego. Nie wiem, czy tu ogólnie jest pokój.
Chyba z drugiej strony.
Z drugiej strony jest wejście?
No zobacz, no tak, całkiem sympatyczne.
Ładny, no, żyrandol. Nie ma, ma.
A, bo to jest nade mną. <laughs>
Zerwany, ja. Chusta jakaś, zobacz. Tutaj.
Przepraszam.
Fajne te drzwi, nie?
Czasy radzieckie.
Jeszcze raz.
Filiżanki, y, jak był Związek Radziecki jeszcze.
Tak? Taki związek.
No, na filiżankach jest napisane. Cena jest jeszcze ta stara według tego, nie?
A.
Jak był Związek Radziecki.
O, i stary brecik. Starsza pani tu mieszkała.
No tak, no.
Dobra, słuchajcie, my idziemy teraz z drugiej strony chyba, co?
Tak, jest jeszcze ten jeden.
Dziewczyny tutaj zdjęcia porobią.
Zastosowania: wtyczkę z przewodem symetrycznym należy włożyć do gniazdka antenowego.
Antena, tak? Jakaś stara.
Antena radiowa.
No ale zobacz, jakie jeszcze pismo, jakie starodawno musi być. No. Dobra. Niech dziewczyny tam sobie przejdą, porobią zdjęcia, a my idziemy dalej. Tylko ty przodem, bo ty masz lepsze światło. Już bardziej się ciemno robi.
Położymy na łóżko.
Tak.
O.
O, no tu też, zobacz, nie zauważyliśmy, nie? Ładne to.
No, no tu też.
Żandor. A, i to są te filiżanki, nie? Czekajcie, już tu poświecę.
No też już swoje lata mają, nie?
Aha.
Tam podstawki chyba jeszcze są, nie?
Zobacz, ładna. Do jajek? Do jajek, nie?
Chyba tak, pokaż.
No właśnie to jest to.
Ja, da, tak, to jest do jajek, no.
Bo tu macie pod spodem, y, na innym, wiesz, było ten, chyba na tym ostatnim powinna być taka jakby.
Jo, jest.
A co to jest napisane?
Cena.
A to jest jakieś ruskie, nie?
W rublach, no.
No. No tak.
To jest dla, do jajek. Fajne. Tu filiżaneczki. Yy...
Skąd one są?
Wałbrzych.
Wałbrzych.
To w polskiej produkcji.
A tam chyba jeszcze to tkawe chyba, co? Też tylko.
Szczerze nie mam zielonego pojęcia, po czym to jest. Boję się pomyśleć. No i jest choinka, nie?
Poczekaj, tu jest jakiś rachunek jeszcze. Za prąd chyba, co?
Przejazd, przekaz pocztowy.
Czekaj, spoczął ile? dwieście dwadzieścia renta na pewno, nie?
Dochód, zaliczka. Dochód dziewięćset jedenaście złotych. No.
Dobra, przejdźmy do sobie pomieszczeń. Tam już widzisz, coś wykute jest. Tu pana przeprosimy, który tutaj siedzi.
Tak, jest.
Poczekaj, to jest chyba łazienka czy wejście na strych? Patrz, wejście na strych jest.
Tak?
No.
O.
To wyjdziemy później, najpierw obejrzymy ten, co tam jest tutaj na, na dole.
Tak, to potem wejdziemy. Ale to, to jest przegięcie.
No to jest, powiem ci, rewelka.
Przegięcie.
No, żeby na palce nie nadepnął.
A akurat chce mi się sikać. Dobrze, że nie narobiłem. <laughs> I czekaj, tutaj jest?
O, stare gazety.
Pamiętaj, siedem procent was na wszystkie ok... Aha, dobra, ja myślałem, że to kartka, to jest nadrukowane, nie?
<laughs> Myślę. Zobacz, ogórki jeszcze.
Nie no, Sylwester robimy, ty.
Cukiernica. No, co tam jeszcze jest? Nie, co tam jest? Jakieś też owoce w tych.
Śliwki widzę.
Może i tak.
Widzę śliwki. No, śliwki, jakie to mam da?
Jakaś jakaś żarówka tu jest jakaś?
dwa tysiące jeden jest ten.
Czy co to jest? No tak. Nie, patrz, ja myślę, że to jest żarówka, to jest o termosu wkład, nie?
Nie, to jest term... termosik jakiś. No.
No bo widać nawet gazety.
Tu jest dwa tysiące jeden kalendarz.
To jest dwa tysiące cztery gazeta z dwa tysiące czwartego roku. No rzeczywiście stare już.
A tu jest
Tu jakaś spiżarnia, czy? Nie, to jest łazienka, tak?
łazienka, łazienka. Wow, wannę ktoś zabrał.
O. No to pewno ten dom już do rozbiórki pójdzie, nie?
No.
Też gazówka, lodówka.
Lodówka jakaś, dłuto.
Dobra, zobaczymy teraz na, na ten chyba strych.
Ten strych.
Jak ja tam oczywiście wejdę, nie? Bo tam taka drabina w sumie niestabilna jest. Dasz radę wejść?
Drzwi na dole.
No.
Dobra, słuchaj, zobaczymy.
Weź wchodź. Co, stabilna w miarę? Tylko widać, nie? Nawet nie jest aż taka stara ta drabina, powiem ci. I co, jest coś ciekawego u góry?
Wiesz co, tak nie widać.
Czekaj tutaj.
Strasznie zarwany dach.
O, no to ja tam raczej chyba nie wejdę przy mojej wadze.
Strasznie zarwany.
Ewentualnie tak sobie...
I w zasadzie nie...
Sobie patrz jaka ta... Taka czapka, zobacz.
No właśnie. No właśnie.
Zobacz. No tu nie zobaczysz nawet.
Nawet nie ma żadnego tego.
Takiej metki żadnej nic.
Nic.
Jakiś czajniczek starodawny, zobacz. Micha.
Czajniczek.
Też musi ostrożnie sobie tu chodzić, bo ja bym z chęcią wszedł, ale jak już mówię, za dużo ważę to.
Co tutaj nie bardzo jest.
No tu kominek jakiś, nie? Co to jest ogólnie?
A wiesz, że nie wiem.
A weź tu poświetl z tej strony. Tu jest coś? O, wszystko zerwane jest.
Zarwane, no.
Z tej strony zobaczę. A!
Nie ma co.
No tutaj nie ma. Dobra, schodzimy.
Nie ma nic.
Jeżeli coś tam widzisz.
Nie, łańcuchy, drzwi i tyle. Nic więcej.
Dobra. Schodzimy na dół.
Jest jeszcze jakiś kask.
No co ja nadepnąłem?
Nie wiem, czy ja...
Dobra. Ale momentalnie się ciemno robi, nie?
No.
No co tu jeszcze? Lusterko wisi. O, teraz obraz normalny. Dobra, idziemy. Jak to świeci tym ultrafioletem, wiesz? Dobra, idź, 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 śmiało, śmiało. No idź.
Będzie się?
Co? Idziemy, idziemy. Czekaj. O Jezu. Zobaczymy tu. Coś tego. Dzień dobry. Dobra, już wychodzimy. Bo... Dobra, i pan co, pogadamy jak przyjdziemy z drugiej strony. No. Dobra, proszę bardzo. Dobra, dogadamy się pana.
Gdzie jest? Gdzie się ten tam?
Pierwsza lokalizacja.
To ma tam jak za okno.
Poczekaj, telefon.
Nie, spokojnie.
Dobry wieczór.
Żaden dobry wieczór, to jest włam, proszę państwa, mnie to nie interesuje. Tu było tyle włamań bez przerwy, policja, kupa krwi jeszcze i,
Ja wiem o tym. A, no to ja się nie dziwię. O Jezu, no to...
No to nie, no to się nie dziwimy.
O, no to...
i, to, i, i to ja mam już dosyć tego.
Ale co to, jakieś bijatyki były, czy?
Nie, no bo normalnie porozbijali, wszystko, wszystko porozwalali.
O ja pierdolę, no to już, już, to już jest chamskie, wie pan, to już jest...
I powybijali,
Dobra.
Nie, no wie pan. Gdyby to było zamknięte, my nie jesteśmy tacy, że my się
powybijali szyb.
Nie.
włamujemy. Po
Ale
Wie pan, my...
prostu znajomy był tu ostatnio i dlatego wie, wiemy, że tu jest opuszczone.
ja...
No my tylko jeździmy.
Ale jak znajomy, ja zaraz dzwonię po właściciela, mnie to interesuje. Tu tłumaczcie się jemu, nie mnie.
Nie wie pan, to jest... Nie wie pan, to jest na takiej zasadzie, że my szukamy, tak sobie jeździmy samochodem, bo logicznie, jakbyśmy mieli się włamać, to byśmy nie postawili samochodu tutaj, byśmy uciekali, a my przyszliśmy do pana porozmawiać normalnie.
A tym bardziej, wie pan,
Dlatego my szukamy, wie pan, opuszczonych takich na wsi miejsc, no, naprawdę.
No to podjeżdża, ja, jak pan przepraszam, no to proszę pana, wsiada pan w samochód pod numer trzynaście do gospodarza i jemu tłumaczy pan się.
Tak. Tak. Tak.
Bardzo proste.
Ale, ale gdzie to można dojechać, niech pan powie?
Mówię pan tłumaczy. Tu tędy, skręca pan w lewo, po prawej stronie pierwszy gospodarz.
No. W lewo. Tak. Nie ma problemu. I ja pójdę.
możemy tam podjechać, nie ma problemu, no.
Nie ma problemu.
Mamy po prostu, no...
Ale to niemożliwością, że mogliście wejść bez żadnego problemu.
Nie wie pan co, bo to jest u nas, to jest taka...
Nie, no bo to tylko był ten beton przystawiony.
Mamy nawet nagrane.
Mamy nawet kamerę, bo mamy kamery. Mamy, nawet mamy, my wszystko zawsze nagrywamy.
Z, z, maskę to założyć, bo zaraz będzie jajecznica.
Wie pan. Ja, bo to... No.
No my naprawdę nagrywamy wszystko i...
My zawsze, wie pan co, nagrywamy, zawsze wchodzimy.
Też dla naszego bezpieczeństwa.
Tak.
Bo to chodzi o to, że robimy tylko zdjęcia.
A tym bardziej my się nie włamujemy, bo nigdy w życiu nie robimy.
Bo to chodzi o to, żeby zrobić zdjęcia, nie zniszczyć nic i zostawić tak, jak było.
Tylko ja jestem zaraz ciekawy, że kto, kto, że tam się... My normalnie tylko zwiedzamy, zdjęcie robimy, filmujemy. Tak samo
No to pro,
Pasja.
kolega ma tutaj, wie pan, kamerę.
ja, ja, ja uważam jedno. Numer, no, numer rejestracyjny mam w komórce.
Ja wiem, że źle zrobiliśmy, nie pan. Nie ma problemu.
Jeżeli pojedziecie do gospodarza i on powie, że nic mi się nie stało, no to nie ma problemu.
Nie ma problemu, wie pan.
A inaczej dzwoni na policję.
Ale dobrze pan reaguje, no wie pan, no bardzo dobrze, no że wie pan co, gdyby się naprawdę
No pewnie, no.
I jeszcze jest kamera, proszę państwa, to u góry.
coś... Ja wiem, ja wiem, my widzieliśmy, dlatego mówię, tak stanęliśmy samochodem na widoku, że kamera nawet chwyciła, wie pan, bo
No wiemy, no widzieliśmy, więc wie pan.
No ja musiałem się urwać z pracy, żeby tu dojechać, żeby zobaczyć, co się dzieje.
mówię... No, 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 ja wiem, o co chodzi, nie? Dlatego mówię...
A tym bardziej objęła światła tam ze strony jeszcze, jeszcze czujnik działał.
No, no, a to nie wiem nawet, czy tam, tam.
<laughs> Jak na złość.
No nagrywaj, nagrywaj. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. My to winowajcy jesteśmy.
To znaczy?
Znaczy to, co mieliśmy podjechać, wie pan.
Nie wiem, czy tutaj pan dzwonił jeden.
Dzień dobry, witam pana.
Dzwoni. Yy, no COVID jest i z tego. I, i, i teraz tak.
Aha, no dobra, dobra. No.
Panowie, skąd?
Wie pan co? Nie, ogólnie to może tak powiemy.
No, no, no niech się pan wytłumaczy.
Może tu przejdziemy dalej, bo tu wszyscy tak.
Generalnie zajmujemy się e, To robimy zdjęcia i filmy miejsc, które są opuszczone, gdzieś, gdzie adresy znajdują się na przykład w internecie.
Urbexem. To jest takie eksplorowanie opuszczonych miejsc.
Jest jakby spis y, y, takich miejsc, że one są opuszczone i wtedy my robimy zdjęcia, jak to wygląda, w jakim to jest stanie.
Filmujemy. Tak jest, że właściciel zmarł, a przypuśćmy, państwo to przyjęło, bo tyle, tyle wie pan, tyle już mieliśmy tych, tych obiektów, które naprawdę już...
Że co? Że, że, że... Yy,
już...
proszę, yy, proszę panów, przede wszystkim yy, dowody spiszę, bo jak policja będzie tego, to żeby był jakiś kontakt, bo tak to, to yy, ja nie jestem w stanie, yy, pan zamaskowany, pan też zamaskowany,
Mhm. Mhm. No ja mogę ściągnąć sobie własne
Znaczy, jak
ka, ka, kamera
zdjęcie mam zrobić, no.
najbardziej ten...
niby miga, czy jest włączona, czy nie włączona.
Co?
Nie no, włączona, no bo wie, no też musi mieć dowód, tak?
A, cały czas mam włączoną.
Tak.